Kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Bardzo się cieszę, że mogę do Was przyjść i dzisiaj mam dzień wolny, więc wykorzystam go, słuchajcie, na maksa. Mam dla Was do nagrania kilka filmów, więc myślę, że chociaż część mi się z tego uda zrobić dzisiaj. Pewnie nie wszystko, bo czeka jeszcze na mnie góra prasowania, góra prasowania. Ale mam nadzieję, że słuchajcie, to też ogarnę, ale po południu. Ten tydzień ostatni, bo dzisiaj mamy już czwartek, 27. Powiem Wam, że w tym tygodniu to ja pierwszy raz nagrywam. Filmy oczywiście na kanale pojawiają się praktycznie codziennie, natomiast ja jakby mam ten zapas tych filmów, żebym ewentualnie wtedy, kiedy nie mogę, to żeby też na kanale się coś działo i żeby nie było jakiegoś tam dużego przestoju. Natomiast tak jak mówię, od poniedziałku siadam przed kamerą, słuchajcie, pierwszy raz dzisiaj mamy czwartek. Więc dzisiaj mam nadzieję, że tak jak Wam mówiłam na początku, wykorzystam ten czas na nagrywanie. Powiem Wam, że ten tydzień naprawdę zleciał błyskawicznie. To jest u nas w Kujawsko-Pomorskim drugi tydzień ferii. No i tak, ja powiem Wam, że ja ten tydzień zaczęłam od wizyty u okulisty, bo coś mi się stało, słuchajcie, w weekend w oko. Chyba sobie włosami po prostu, wiecie, tak machnęłam. Ja dokładnie wiem, kiedy to się stało. Związywałam włosy i po prostu gdzieś po prostu sobie machnęłam tutaj w to lewe oko. Tak mnie bolało, tak mnie urażało. To się stało w sobotę wieczorem. W niedzielę wieczorem ja szłam do pracy, więc no, wiecie, też nie chciałam jakoś tam spędzić całej niedzieli na sorze. Natomiast już jak wtedy zeszłam w poniedziałek z tej nocki rano, to już obdzwoniłam wszystkich okulistów w mieście. Okazało się, że terminy nawet prywatnie, no oczywiście tylko prywatnie, nawet tam nie ma mowy, żeby inaczej, są na maj, ale znalazł się jeden, słuchajcie, lekarz, który zgodził się mnie przyjąć w ten sam dzień, czyli w poniedziałek. Już na 14 miałam wizytę. Więc miałam to oko przebadane, miałam zapisane odpowiednie krople. I on oczywiście stwierdził, że był tam jakiś uraz, ale że on już jest w trakcie gojenia, że nic tam się nie wbiło. I wiecie, no ja chciałam po prostu się uspokoić jakby tą wizytą, że nie mam tam nic wbite. Wtedy no człowiek jednak jest spokojniejszy i szybciej, że tak powiem, dojdzie do siebie. Więc no tak, więc taki, słuchajcie, był poniedziałek, no więc poniedziałku to nie liczę, bo to był taki dzień, powiedzmy, że stracony. We wtorek, jeżeli chodzi o to oko, jeszcze nie robiłam, słuchajcie, makijażu, bo to w ogóle nie było opcji, ale czułam się już jakby z tym okiem na tyle dobrze. Pojechałam z moją córką na małe zakupy, więc pojechałyśmy sobie z Ninką na małe zakupy. I teraz, słuchajcie, Wam pokażę, co kupiłam wtedy. Kupiłam prezent dla mojego syna, ale on, słuchajcie, ma urodziny 22 lutego, więc ja na razie go schowałam. Nie będę Wam, chociaż w sumie może Wam pokażę. Poczekajcie. Widzieliście ostatnio na którymś tam vlogu, jak on otwierał te takie, wiecie, jajka z tym slime'em. W środku były te jakieś takie te figurki i kupiłam mu coś takiego. O, zobaczcie, w środku też jest jakiś tutaj potwór. I jakby to jest to samo, Aliens Treasure, ale to jest dużo, dużo większe i tam w środku też jest jakiś, słuchajcie, obcy. Zostało tego kilka sztuk. Jak byliśmy jakiś czas temu, to było tego bardzo dużo, a teraz naprawdę zostało kilka sztuk, więc ja już, słuchajcie, wzięłam, kupiłam, żeby później nie było, że tego nie ma. No i co? I to kosztowało około 100 zł. I co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Kupiliśmy, słuchajcie, jakiś czas temu też dla Ninki fajną rzecz w Carrefourze. To była, powiem Wam, to była w ogóle historia. To była ostatnia rzecz bez jakby bez ceny, bez tego kodu przyklejonego. Za chwilę Wam ją też pokażę z Ninką. No więc tak, więc taka, słuchajcie, rzecz oczywiście, no jedna z wielu, to nie jest jedyny prezent na pewno, jaki dostanie, więc, ale już wiecie, żeby był schowany. Wam pokażę rzecz, którą już kupiliśmy Ninie jakiś czas temu. I tak jak Wam mówiłam, to była rzecz bez metki, słuchajcie, bezcenna, ostatnia na sklepie. I mój mąż poszedł tam i zaczął, wiecie, tam męczyć te panie, żeby znalazły kod do tej rzeczy. No jakoś się, słuchajcie, udało, więc udało nam się też tą rzecz kupić. No a rzecz to jest taka. To jest Chihuahua w torebeczce. Zobaczcie, tutaj ma taką jeszcze siateczkę, można to zamknąć. Oczywiście można ją wyjąć. Chichi Love. A zobaczcie. Więc tak.
I słuchajcie, tutaj jest też dużo miejsca i to jest Plejka. <laughs> Mamy pieska, który się nazywa Play, a to jest Plejka. No i tutaj, wiecie co, nawet Play by się tu zmieścił, naprawdę, bo <laughs> on jest taki malutki. Nie jest, słuchajcie, jakoś dużo większy od tego pluszaka. Więc taka torebeczka dla naszej córki. Byliśmy też w Tedim jakiś czas temu, bo kupowaliśmy prezenty na Dzień Babci i na Dzień Dziadka. Z racji tego, że mój syn, tak jak i mój tata, uwielbiają ostre rzeczy. Taki sam zestaw kupiłam mojemu tacie, ale Michał też bardzo chciał, więc poczekajcie, żeby tak Wam pokazać, jak to wygląda. To było w takim opakowaniu, ale już tego opakowania nie mam. Pokazałabym Wam, ale po prostu nie zdążyłam, bo byłam w pracy, a mój mąż już je wyrzucił, więc zostały same buteleczki. No i tutaj są takie, zobaczcie, mega, mega ostre sosy. 4 sztuki i to kosztowało 25 zł. Do dostania to jest w sklepie Teddy. Ale powiem Wam, że no to jest mega piekielnie ostre. Mega, mega. Wypatrzyłam taką miseczkę do płatków dla Niny z taką pandą, więc nie pamiętam, chyba 15 zł ona kosztowała. Więc taka miseczka i Nina teraz naprawdę no, je w tej miseczce płatki. Nie mówię, że codziennie, bo nie jemy codziennie na śniadanie płatków, ale jeżeli akurat je, no to ta miseczka idzie w ruch. Więc taka pandusiowa. Powiem Wam, że kupiłam sobie jeszcze łyżkę drewnianą, bo już tą, co mam, to już jest taka, no powiem Wam, zużyta i zjechana i brzydka. I wtedy chyba za, nie wiem, 5,99 kupiłam sobie taką łychę fajną, drewnianą z serduchem do gotowania. Dobra, i to by był Teddy. Teraz pokażę Wam rzeczy może z Carrefoura. Ja do Carrefoura pojechałam po płyn do płukania i po prześcieradła. Kupiłam dwa prześcieradła, które już mam ubrane u dzieci na piętrowym łóżku. Dwa fajne, białe prześcieradła. No i tak, jeżeli chodzi o płyn do płukania, Ja ostatnio chyba, tak, ostatnio Wam pokazywałam, miałam jakiś czas temu Cocolino, miałam ostatnio, chyba nawet jeszcze mam butelkę, poczekajcie, ten Silan, który Wam pokazywałam z piwonią, bardzo ładnie pachnie. Ja specjalnie zostawiłam butelkę, bo wiedziałam, że jak będę nagrywać, to będę chciała Wam pokazać. I on naprawdę, no powiem Wam, że coś takiego delikatnego w tym zapachu jest, więc wypróbujcie sobie ten Silan z piwonią, naprawdę fajny, ale ja już go zużyłam, on już jest pusty, nic tutaj w środku nie ma, więc musiałam kupić nowy i powiem Wam szczerze, jeżeli chodzi na przykład o płyny Cocolino, no to jakby te zapachy mnie nie zachwycają, więc nic nie wybrałam. Nawet ten niebieski, który ktoś tam pisał, że niby jest najlepszy, no jakoś tak nie. Wąchałam też inne. No jakoś tam mi nic aż tak nie wpadło, że tak powiem, w mój gust, ale znalazłam coś. Zaraz Wam pokażę. Znalazłam taką wielką butlę. Mówię, dobra, byłam sama z moją córką na zakupach, ale wiecie, koszykiem sobie podjechałam do samochodu, a później jak podjechałam już tutaj do domu, to mój mąż zszedł i przytargał mi te zakupy. No i to jest taka wielka butla XXL. Nie było mniejszej, więc i cena też była spoko, bo to kosztowało 11 zł, a to jest 3,3 litra. Zobaczcie, i to jest Sofin o zapachu fiołka. I powiem Wam, no ja już tutaj go chyba 2 albo 3 razy użyłam. Zapach, powiem Wam, że jest bardzo ładny. Zobaczymy, czy jak mi się skończy, to pojadę znowu, żeby go kupić. No ten zapach naprawdę jakby mi się spodobał i myślę też, że starczy mi na dość długo, bo ten Silan, on tutaj miał tylko na nawet nie 1,5 litra. Więc zobaczymy. A ja naprawdę powiem Wam, często piorę, często, często piorę, więc przyda się też taka duża butla. Myślę, że może troszeczkę na dłużej starczy. Więc wypróbujcie sobie ten o zapachu fiołka, naprawdę spoko. Tak, jeszcze z moją córką właśnie byłyśmy wtedy w tym Carrefourze, bo obiecałam jej, że kupię jej jakąś fajną mgiełkę do ciała, bo ona wie, że ja też mam, wiecie, takie miejsce, gdzie mam tam swoje zapachy i ona też zawsze też ma swój. Ostatnio jej kupowałam chyba z Avonu Frozen, taki różowy flakonik, taki okrągły różowy. Bardzo ładnie pachnie, tak dziewczęco, cukierkowo. A teraz byłyśmy i moja córka wybrała sobie coś takiego. To jest taka mgiełka do ciała Citru.
I to jest Tropical Angel, czyli tropikalny anioł. Bardzo ładnie pachnie, taka zobaczcie, pomarańczowa, egzotyczna, z różnymi tutaj kwiatami egzotycznymi, ptakami. Na testerach naprawdę wąchałyśmy chyba wszystkie z tej serii i ta najbardziej jakby nam przypadła do gustu, znaczy mojej córce. I to kosztowało chyba też około 25 zł. No, fajna jest ta mgiełka, naprawdę idealna dla dziewczynki. Bardzo ładna. Więc, o, i to jest chyba jakaś w sumie nowość. Tutaj nawet ma naklejkę, więc taka rzecz. Wiecie co, kupiłam jeszcze tak. Mam tutaj 3 poszewki na Jaśki, bo kupiłam dwa dla mnie i dla mojego męża. Takie, słuchajcie, zwykłe zielone, ale spodobał mi się materiał, bo nie jest taki śliski, tylko rzeczywiście to jest taki dość, dość przyjemny, tylko muszę to wyprać. Jeszcze nie prałam, więc jedna i druga taka sama. O, i bardzo spodobało mi się to, że one są, to jakieś grosze to kosztowało. Bardzo mi się spodobało, że one są, zobaczcie, na takie klasyczne, babcine guziki zapinane. Wtedy wiecie, nic tam nam nie wyłazi, więc spoko. Więc takie dwie myślę, że będą ok, bo ja oprócz, wiecie, oprócz poduszki jeszcze mam Jasiek i my tak śpimy. Natomiast bardzo często oczywiście trzeba te jaśki wymieniać, więc przydadzą się nowe poszewki. Wiecie, buszując tam w tych poszewkach, moja Nina również zauważyła coś takiego i ta też jest na guziczki, więc też spoko. O takim motywie i takim wzorze, no zobaczcie, pandusiowy wzór i była jedyna taka, a ona też ma swoją podusię, więc taka będzie spoko. Więc bardzo się cieszę, że takie piękne rzeczy mi się udało kupić. Kolejne rzeczy to jest Pepco. I w Pepco w zasadzie, do Pepco weszłyśmy tak naprawdę, powiem Wam, przy okazji, bo byłam w paczkomacie, a że Pepco mamy zaraz obok, to weszłam, zaraz Wam pokażę, co w tym Pepco kupiłam, a w paczkomacie odebrałam coś takiego, to jest mega słodki gadżet, bo to jest taka malutka lampa, jeżeli kojarzycie takie duże lampy okrągłe, którą ja też mam i którą teraz też jakby się doświetlam, to to jest coś takiego malutkiego i ja to zauważyłam oglądaliśmy z moim mężem jakiś film I tam właśnie dziewczyna coś takiego miała. I to jest spoko, naprawdę to jest spoko. Ja Wam teraz nie pokażę, jak to dokładnie się zakłada. Wiecie co? Zaraz Wam pokażę, ale nie na telefonie, bo telefonem nagrywam. I zobaczcie, to jest taka mikroskopijna, okrągła lampka, która jest podświetlana. O, teraz widzicie, jak świeci? O, i załóżmy, że to jest telefon. Tutaj zobaczcie, mamy taki klips i zakładamy to na jakby górę telefonu. Tutaj mamy oczywiście te oczko od aparatu kamery i całość, słuchajcie, jeżeli na przykład o, nagrywamy telefonem, powiedzmy tak, to fajnie nam to oświetla twarz i to jest ogólnie takie podświetlenie do robienia selfie. I ja to kupiłam na Allegro, to jest super sprawa, polecam. Taka mała lampka, do tego jest jeszcze dołączony kabelek. Można to, zobaczcie, taki mini kabelek, bo ona ma tutaj wejście, można to bez problemu naładować. Więc taki gadżecik, powiem Wam, że to nie było drogie, a myślę, że się sprawdzi i myślę, że to jest fajna rzecz. Na Allegro to kupiłam. Jak wpiszecie sobie selfie ring, to coś takiego Wam wyskoczy, więc taki gadżecik. W Pepco kupiłam sobie opaskę, taką srebrną. Mam kilka opasek. Czasami je zakładam, czasami nie, zależy jaki mam nastrój i jaką mam ochotę. W zasadzie tak, w mojej kolekcji mam 4 opaski. Ta jest nówka. Tą ostatnią miałam w pracy założoną, więc też to fajnie wygląda. Włosy nam nie spadają, jest wszystko, wiecie, ogarnięte. Oczywiście mam spięte włosy, więc opaska, do tego maseczka, spięte włosy i jest ok. Inne moje opaski, powiem Wam, że tak, że one też są z Pepco. Ta jest z Pepco z tą mini kokardką, ta taka złota, delikatna, też jest z Pepco. Natomiast ta jest kupiona w Chorwacji. Przepiękna, no przepiękny ma ten habrowe te koraliki, cudne. Więc tak, i jeszcze skusiłam się dla mojej córki na dres w Pepco w pięknym kolorze, takim liliowym, lilowym dres. Ogólnie to nie było jakby chyba sprzedawane jako dres w całości, tylko i spodenki były osobno i bluza była osobno, ale ja to skompletowałam, oczywiście w tym samym rozmiarze, no i tak wyszło, że wyszedł nam taki dresik. I zaraz Wam może zacznę od bluzy. Tu jest bluza.
Tu jest bluza i to jest LOL Surprise. I one są w rozmiarze 134. O, i bluza kosztowała, poczekajcie, zaraz Wam powiem, ile kosztowała. 30 zł. A spodenki wyglądają tak. O. I spodenki kosztowały 25 zł. Więc taki dresik, myślę, że super sprawa. Także odebrałam, słuchajcie, jeszcze dwa body z paczkomatu, ale chyba to Wam nagram, słuchajcie, nagram Wam to w innym filmie. Mam w planach też właśnie nagrać taki film perełki z Vinted. Jeżeli macie ochotę taki film zobaczyć, to dajcie mi znać, to ja wtedy zbiorę te wszystkie moje, bo już jeden taki film nagrałam z sukienkami z Vinted, ale jeżeli chcielibyście zobaczyć jeszcze inny filmik z innymi ciuchami, z koszulami na przykład, bardzo często właśnie kupuję i chyba bluzeczki jeszcze nagrywałam z Vinted. Chyba tak. Mam naprawdę fajne perełki, które udało mi się upolować na Vinted, także jeżeli będziecie chcieć taki filmik, to dajcie znać. Ja tam to ogarnę, przygotuję się i nagram. Wtedy powiem Wam, znowu we wtorek szłam do pracy na noc. Wróciłam w środę rano. Na środę na 9:40 i na 9:45 miałam zapisane moje dzieci na szczepienie przeciwko COVID. Więc byliśmy na szczepieniu. Oczywiście od rana to był dla mnie jako mamy niesamowity stres, bo wiadomo, że to nie jest nic przyjemnego dla dzieci, ale powiem Wam, że nie było aż tak źle, nie było źle. Michał to już w ogóle jest zaprawiony, że tak powiem, w takich rzeczach po ostatnim grudniowym pobycie w szpitalu. Dużo tam niestety przeszedł, ale też widzę teraz to po nim, że dało to mu dużo więcej odwagi, dużo więcej takiej siły wewnętrznej. I już nie boi się aż tak bardzo, wiecie, igieł, pobierania krwi, szczepień i tak dalej. Natomiast Nina, wiadomo, jest jeszcze mała, ma dopiero 7 lat, nie ma co, wiecie, wymagać, żeby tutaj dziecko ochoczo w podskokach biegło na szczepienie. Natomiast jakby tak ją jakby podeszłam i uspokoiłam i Michał też mi bardzo pomógł, że jakoś to przeszliśmy, naprawdę powiem Wam, na medal.
Najgorzej, powiem Wam, było, jak powiedziałam, że na to szczepienie się wybieramy. To była najgorsza wtedy była reakcja, ale jak już szłyśmy, jak już szliśmy, jak już byliśmy, to już nie było tak źle. Więc jakoś to przetrwaliśmy i naprawdę nie było jakiejś tam wielkiej tragedii. Także co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? No i to była środa, więc po tym szczepieniu pani doktor nam zaleciła, żebym dzieciom podała paracetamol 3 razy w ciągu dnia, no bo wróciliśmy, to była godzina około 10, więc zaproponowała właśnie, no poleciła, żeby podać ten paracetamol już od razu po szczepieniu, jak wrócimy do domu, później po obiedzie i na noc. No i ja też tak zrobiłam, ale powiem Wam, że nie ma żadnych objawów po szczepieniu, nie bolą ich rączki, nie dostały gorączki, więc naprawdę wszystko jest spoko. Więc tak, więc to mamy, że tak powiem, odhaczone. No teraz można już dzieci szczepić od 5 roku życia, więc oczywiście każdy zrobi jak zechce. Ja absolutnie tutaj nikogo nie namawiam, to jest indywidualna decyzja każdego rodzica, każdych rodziców. Ja zrobiłam tak, jak zrobiłam, czyli zaszczepiłam moje dzieci i też proszę, nie komentujcie tego, bo po prostu to jakby nie przystoi. Niech każdy sobie robi jak uważa, myślę, że to jest jego prywatna sprawa. No więc tak, więc w środę, słuchajcie, było to szczepienie. W środę już, tak jak mówię, cały dzień odpoczywaliśmy. No a dzisiaj mamy czwartek, <laughs> więc dzisiaj ja już tutaj w pełnej gotowości zabrałam się za nagrywanie i mam nadzieję, że uda mi się jeszcze tych kilka filmów nagrać, bo nie, dopiero 13, także damy radę, kochani, damy radę, jedziemy dalej z tym koksem, kończymy ten film i ja już się zabieram za nagrywanie kolejnego, żebyście mieli co oglądać w kolejnych dniach. No więc tak, no więc chyba to wszystko, słuchajcie, co chciałam Wam powiedzieć. Dobra, kończę, kończę, bo już ten film będzie miał milion minut, pewnie z pół godziny gadam albo i więcej. Także do zobaczenia, subskrybujcie mój kanał, to jest dla mnie mega, mega ważne i mega budujące i uwielbiam, naprawdę uwielbiam patrzeć, jak Was przybywa. To jest naprawdę fajna sprawa, to daje takiego kopa i napędza do nagrywania I tyle. I daje motywację. A motywacja, słuchajcie, jest najważniejsza, bo mając swoją pasję, trzeba ją też podsycać, trzeba ją pielęgnować, a to właśnie dobrze wpływa na realizowanie jakichś tam swoich planów i marzeń, więc subskrybujcie mój kanał, naprawdę będzie mi bardzo miło. Dobra, buźka, do kolejnych filmów, pa!